Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Have you
Spotykamy się tutaj trzech wspaniałych facetów i jedna niesamowita kobieta, żeby powiedzieć wam o, właściwie nie wiem, czy książę, król, jakiś tam Triumph Street Triple w wersji RS, który przez wielu ludzi został okrzyknięty królem nakedów. No i w tym filmie wszyscy wypowiemy się, co o tym myślimy. Oglądajcie. A tu jest taki. Ha! No to mamy pojedynek, nazwijmy to umownie gigantów, jak każdy zwał tak zwał, więc mamy Triumpha, RS-a, Street Tripla RS-a i MT-09 w wersji SP. Oba motocykle są na zawieszeniu Öhlinsa z tyłu i na zawieszeniu Showa z przodu, o ile mnie pamięć nie myli. Oba mają, jak wspomniałem, trzycylindrowe silniki o podobnej pojemności, różni je 80 cm3 pojemności, różni je też 8 koni mechanicznych na rzecz RS-a i 8 Nm na rzecz MTK. Jest też 7 kg lżejszy RS od MTK i żeby było śmieszniej, większość maksymalnych parametrów MTK osiąga w niższym zakresie obrotów, więc mamy szybciej dostępną moc i myślę, że pod tym względem tutaj ciężko będzie wybrać takiego bardzo bezpośredniego zwycięzcę takiego testu, ale przyjechał do nas Sebastian, który używa MT-09 od dłuższego czasu i jak wiecie, taki tester weekendowy niewiele może powiedzieć w porównaniu z tym, co może powiedzieć prawdziwy hard user. Hej ho, hej ho, to ile lat już masz ten pojazd i opowiedz mi, jak to się stało, że wszedłeś w jego posiadanie?
MT zakupiłem w sierpniu 2018. Końcówka sezonu i teraz pełny 2019 i teraz jest jakby drugi pełny sezon. Szukałem motocykla, który będzie w miarę uniwersalny, ale będzie też taki, który będzie mi odpowiadał. Przejechałem się kilkoma motocyklami, między innymi Tracerem. Jednak padało na Yamahę i MT-9. Wybór padł na MT-9. Dużo fajniejszy według mnie motocykl.
Szczerze, wersja SP
Mhm.
to będzie słabe, ale połową decyzji było malowanie.
No dawaj. No proszę.
Drugą połową było zawieszenie.
A, proszę. I tak.
Więc padł wybór na SP.
SP od wersji standardowej różni się zawieszeniem, malowaniem i czymś jeszcze?
Zawieszeniem, malowaniem i wyświetlaczem, który jest w negatywie.
A, okej.
Dlatego, że odwrotnie.
Nie lubisz pozytywów, rozumiem. Życie, nie?
Taka drobnostka, taka drobnostka i czarną kierownicą. W zasadzie niczym więcej. Głównie zawieszeniem.
No dobra, i opowiedz mi, jak odnajdujesz ten motocykl, jak ty go używasz i do czego on ci się przydaje, a w czym są jego braki?
Uważam, że nie ma uniwersalnych motocykli. Niektórzy mówią o GS-ach. Nie uważam tak.
GS 500, tak?
<laughs>
Dobra.
Natomiast używam go głównie do krótkich podróży albo jazdy po mieście. No i rzadziej, znaczy nie rzadko, ale rzadziej kilka razy może na kwartał wyjazd w dłuższe trasy. Dlatego też zakup akcesoryjnej szybki, która daje radę do 140 km na godzinę.
Okej. No i dobra. I jak oceniasz, przejdźmy sobie po kolei przez podzespoły tego pojazdu, bo jeżeli jest na Öhlinsie i tu mamy zawieszenie Kayaba, nie Showa, Kayaba, to jak odnajdujesz to zawieszenie?
Kayaba. Z zawieszeniem jeszcze się nie bawiłem, jeszcze nie ustawiłem go pod siebie, ani pod wagę, ani pod umiejętności. Na pewno na gorszych drogach używam łatwego regulatora, który jest tutaj, który utwardza bądź staje, że
Zmiękcza.
zmiękcza.
<laughs>
<laughs> Tak. I to jest odczuwalne, jak na moje umiejętności. I nic więcej generalnie nie kombinowałem z ustawieniami profesjonalnymi.
No dobra. Ja bym poszedł w takie, może, ponieważ już jeździliśmy Triumfem i jeździliśmy MTK-iem, to żebyś wszystkie rzeczy, o których mówisz, to teraz odniósł do MTK, czyli a jak zawieszenie w Triumfie?
Znaczy Triumph bardzo mnie fajnie zaskoczył, dlatego że jest jakby bardziej premium. Wszystkie przyciski, manetki sprzęgła, hamulca są niesamowite. Fajny wyświetlacz. Ma mnóstwo ustawień, można wybrać wszystko, cokolwiek się sobie człowiek zażyczy i pod siebie to ustawić. Trochę inaczej manetka gazu reaguje od MTK, natomiast Quick Shifter to jest mistrzostwo świata, który działa w górę i w dół. I to jest na pewno...
Okej. A zawieszenie jest sztywniejsze, luźniejsze, lepsze, gorsze?
Znaczy na tych odcinkach, których jeździliśmy tu po Warszawie, jakby nie odczułem znaczącej różnicy. Alek pewnie wypowie się na temat gum, który chyba ma lepsze, ubrane na Triumfie.
Alek wie dużo o gumach.
Natomiast jeżeli chodzi o moją ocenę, to naprawdę bardzo fajny motocykl i pewnie znajdzie swojego użytkownika, bikera. Natomiast mi przeszkadza osobiście za wysokie sety. I biorąc o Triumfie, tak, i biorąc pod uwagę, że nierzadko wyjeżdżamy za miasto, jednak pozycja, która jest bardziej pochylona, bardziej sportowa, bardziej wymusza pochylenie na motocyklu.
Mówimy o Triumfie.
Myślę, że mogła być na dłuższe trasy bardziej męcząca.
Okej. A jak piec? Jak ten silnik? Bo to trzycylindrowiec, 8 koni, 8 Nm.
Jeżeli chodzi o parametry, nie czuć różnicy, natomiast wydaje się, że Triumph jest bardziej taki gładki, jak na trzycylindrowca. No lepsze, minimalnie lepsze wrażenie na mnie zrobił.
Okej.
Natomiast jakby nie mieliśmy takiej okazji, żeby sprawdzić go na pełnym zakresie obrotów, absolutnie.
No nie, nie, nie. Tak.
Jesteśmy w mieście.
Tak jest, jeździmy z głową. Także okej, to ja teraz dam trochę pogadać Alkowi i wrócę do ciebie, jakbyś się z czymś nie zgodził, to żebyś miał szansę jeszcze się wypowiedzieć.
Pa.
Alek, hej, cześć. Co z tymi gumami?
Dzień dobry.
<laughs>
Z gumami? No Supercrossy, SP.
Tak, także na bogato, naprawdę.
Opony, które naprawdę lubię, bo jedno rzecz trzymają. No, wadą tych opon, jeżeli chcemy szukać wad, jest to, że na mokrej nawierzchni sobie niekoniecznie dobrze radzą.
To nie dziś.
Wiecie, odrobina wilgoci i no już czuć spadek przyczepności. Natomiast jeżeli mówimy o takich warunkach jak dzisiaj, ciepło, sucho i ten, to są niesamowite.
Tak, odrobina pyłu na drodze może trochę tutaj wybić to, ten taki. Mamy takie nagranie, wiesz.
Tak, tylko że okej, no wyciągacie takie karty, no to dobra. <laughs> Tylko że nawet jak się uślizgują, to wcześniej czuć takie ostrzeżenie, delikatne falowanie na kierownicy i no i wiadomo, że dalej po prostu nie, bo <laughs> za chwilę będziemy się przytulać do asfaltu.
No dobra, ale opowiedzmy mi o różnicach pomiędzy tymi dwoma motocyklami i zacznijmy od zawieszenia.
Zawieszenie. W Triumfie jest trochę twardsze na takich nierównościach drogowych, że tak powiem, no to trochę wygodniej jednak było na MTK-u, bo lepiej to wybierał. Natomiast wczoraj miałem okazję się przejechać też Triumfem z 2019 wersją R w Bydgoszczy i w zakrętach na torze się trzymało naprawdę nieźle, więc mimo że ta niższa wersja, tam chyba też jest Showa akurat z przodu, no to tak, to jest ta różnica.
Tylko z tyłu nic nie ma.
No i tam jeszcze drobne różnice w hamulcach i tak dalej, ale to zawieszenie no robi robotę, bo ile...
To jest Harley.
No, tak. <laughs> No i wybiłeś trochę z myśli.
Dobra. Zawieszenie na pewno w takich warunkach sportowych, kiedy chcesz je docisnąć do granic możliwości, myślę, że w Triumfie jest lepsze, ale jakbyś miał używać go na co dzień.
No to jednak zawieszenie z MTK jest lepiej zestrojone w tym momencie, tak? No nie dłubaliśmy w nim, więc nie wiem, na ile można tutaj to poprzestawiać, ale w takiej domyślnej konfiguracji, no to MTK jednak lepiej to wybiera na mieście.
No i teraz to pytanie, które zadałem wcześniej, czyli te 8 koni 8 Nm, jak ten pojazd oddaje energię w porównaniu?
W porównaniu? Znaczy no dół jest lepszy w MTK-u, tak? I to czuć, nawet jak sobie robiliśmy tutaj na placu trochę przejazdów, to przy tych małych prędkościach MTK był trochę żwawszy. Natomiast czy jest to aż taka duża wada Triumpha, to mi się nie wydaje tak naprawdę, bo jeżeli wyjedziemy i trzymamy go na tym zakresie obrotów takim optymalnym, to wcale nie jest głośno, tak, a się zbiera na pewno nieźle i daje sobie frajdę z jazdy.
No dobra, a okiem fachowca, takie ogólne podsumowanie, jak ty znajdujesz ten motocykl w porównaniu, w sensie gdybyś chciał się odnieść jeden do drugiego.
Znaczy no tutaj jest kwestia tego, czy jeździmy po mieście, tak, i gdzieś tam w trasę, czy chcemy mieć coś na co dzień i raz na jakiś czas sobie wyjechać na tor i się pobawić, bo mimo, że to Triumph jest nakedem, no to jednak ma trochę tych aspiracji. I no jeżeli opcja taka, że tylko miasto i gdzieś tam czasem trasa, no to MTK wygrywa, tak, no. Natomiast jeżeli szukamy czegoś, czym chcemy się też pobawić, no to Triumph daje taką możliwość.
Okej. Dobra, to ja teraz, ty się zastanów, który byś wybrał, gdybyś miał nieograniczoną ilość pieniędzy i miał do wyboru tylko dwa motocykle, a ja to pytanie zadam Sebastianowi. Gdybyś miał nieograniczoną ilość pieniędzy. Pewnie słyszałeś, nie?
Nie dałeś mi czasu na przygotowanie się, na odpowiedź.
Tak, bo to znienacka, napaść to jest taka.
No więc powiem tak, na moje oczekiwania, na moje podróże, na mój styl jazdy, wydaje mi się, że dzisiaj dałbym remis ze wskazaniem na MTK. Jednak wygoda i jakby no rzadkie, ale do tej pory żadne doświadczenie na torze powoduje to, że MTK dzisiaj wygrywa.
Okej.
Aczkolwiek oddaję czapka z głowy dla Triumpha za jakość wykonania i za to, jak ten motocykl wygląda.
I to jest pytanie, które ja chciałem zadać od dawna, czyli o wibracje. Ja wiem, że może nie jesteś najlepszą osobą, która o wibracjach się zna, ale też taka legenda miejska krąży, że trzycylindrowce wibrują. Czy mógłbyś się odnieść do tego, jak MTK wibruje w porównaniu z Triumfem?
No musi wibrować.
No jakby...
Brakuje mu jednego cylindra w rzędzie, więc musi wibrować i mi to akurat nie przeszkadza, ani w jazdach testowych, więc zdecydowałem się, to nie był dla mnie minus, natomiast Triumph jest, no zrobił coś niesamowitego.
Tak.
Jest wiele gładszy ten trzycylindrowy silnik niż MTK. Także w MTK-u odczuwalnie większe wibracje są.
Okej, dobra, wracam do Alka. Alek?
Budżet, pamiętasz, kasę masz. I jakbyś miał, no i masz do wyboru dwa motocykle tylko.
Mam? To jest nowość, nie? Bo wszystko idzie na opony. <laughs> No z racji tego, jak ja używam motocykli, no to jednak Triumph, tak? No bo trochę zabawy. I ta pozycja nóg i tak dalej mi bardziej odpowiada. Z tym profilem zbiornika, z możliwością zaparcia się w zakręcie.
Tak, zaparcie. Mhm.
Niby MTEK też ma wyprofilowany ten zbiornik, ale jest to zrobione za wysoko i nie da się tego wykorzystać, tak.
Nie można korzystać. Mhm. No dobra.
Natomiast w Triumfie są dwie wady, których nie ma w MTK-u. W takim przypadku zabawy, tak, to właśnie są lusterka, które nie pozwalają wyciągnąć sobie trochę dłoni na zewnątrz. I no, trzeba by je było za każdym razem odkręcić.
No życie, nie? Tak na tor wjeżdżasz, to odkręcasz.
No w sumie lusterka i tak, i tak, na torze niepotrzebne, więc no tylko, że trzeba je zdejmować, tak?
No.
A
Nie mam pomysłu na to, jak to obejść.
jakby było jak w MTK-u, to można by je było złożyć po prostu i po temacie, nie?
Obrócić do środka.
A druga rzecz to nie wiem, kto wpadł na pomysł możliwości ustawienia białego podświetlenia białych napisów,
Ale tak dostaliśmy motocykl właśnie.
które powoduje, że kompletnie... Znaczy, no okej, jest taka jeszcze jednopikselowa linijka pod spodem, która ci pokazuje, co jest zaznaczone.
Tak.
Natomiast trzeba naprawdę tam się przyjrzeć w ten ekran, <laughs> żeby przeszukać się przez to menu.
No dobra.
I na początku się zastanawiałem, czy nie będę się gubił w dwóch wystających przełącznikach kierunkowskazu i tym joysticku góra-dół, ale okazało się, że nie.
Okej.
Więc spoko.
Dobra.
A i coś, co ty zobaczyłeś, tak?
No, no, no. Tak.
Światła długie.
Tak, że na stałe można włączyć, zamiast mrygnąć.
To jest tym samym guzikiem.
Tak. Tylko w innym ustawienie trybu świateł.
Że jeżeli je przełączymy z trybu automatycznego na manualny, no to przełącznik długich działa inaczej.
Można się zdziwić.
No i
A najbardziej się zdziwi ten, kto patrzy ci w lampę.
no właśnie to jest nieintuicyjne. No pokazuje się ta ikonka na wyświetlaczu, tak? I tyle, no ale co w przypadku, jeżeli jedziemy na manualny, chcemy po prostu mignąć światłami i się nie da.
I tyle. Tak. Trzeba kliknąć dwa razy.
No,
Dobra, panowie. Czy macie coś do dodania jeszcze?
Nie odpowiedział, który by wybrał.
odpowiedziałem.
Triumfa!
Triumfa.
Wziąłby triumfa chłopak. Także na razie mamy remis pomówienia.
Pomówienia.
Okej.
Dobra, to teraz ja. Nie chciałem powiedzieć cały na jakiś kolor, ale niestety nie wyszło. Cały na czarno. Ale to tak, to w głowie i w sercu bardziej. A słuchajcie, jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem motocyklistą, który słabo jeździ motocyklem generalnie i jeżdżę raczej dla zabawy i dla emocji takich, które są na poziomie, które dla mnie są satysfakcjonujące. Jak każdy z nas, każdy motocyklista tak jeździ. I dla mnie MTEK powoduje to, że ja się czuję pewnie, swobodnie, ma te obroty dostępne na tak niskim zakresie obrotów, że mi to absolutnie wystarcza. Triumf zdarzyło mi się, no ja nie umiem jeździć, tak, zgasł mi dwa razy. Na takich tutaj na placyku zdecydowanie lepiej czułem się na MTK-u.
Jego wyważenie i geometria jest dla mnie optymalna. Ja generalnie chciałbym mieć taki motocykl i jest to motocykl dla mnie. One są tak do siebie podobne, że różnice są rzeczywiście nieznaczne. Triumph ma więcej genów sportowych, zarówno pozycja, jak i oddawanie mocy w górnym zakresie jest tutaj no, na korzyść Triumpha. Jak ktoś chce zasuwać na tor i chce te emocje, to Triumph będzie dla niego lepszy. I jeżeli ktoś chce mieć motocykl, który będzie mu służył codziennie na dojazd do pracy i dawał sporo radości z wykorzystywanych umiejętności, które posiada, tak jak ja na przykład, no to MT i to zwłaszcza SP, które jest jeszcze o piątaka, prawie szóstaka tańszy, więc ja się jeszcze mogę ubrać, dokupić sobie szybę, coś jeszcze sobie mogę w nim dorobić takiego, co by mi pasowało bardziej. Więc ja wybieram MT Ciątko i uważam, że bez downshiftera, bo ja biegi umiem zmieniać w dół i nie mam z tym problemu.
W górę zostaje jednak z pomocą.
W górę jest tak, no jakby już jakby też można bez. No jakby dla mnie to Triumph robi to lepiej, tak.
Ale Triumph robi to ładniej.
No te geny sportowe, no co mam ci powiedzieć, no. Dobra. No i teraz poprosimy naszą gwiazdę o wypowiedź.
Okej, ja trochę się bałam tego testu, dlatego że jeździłam na Tracerze, już miałam pierwsze jakby przygody z silnikiem trzycylindrowym i nie jeździło mi się dobrze. Tak jak ktoś napisał w komentarzu, tak to jest, jak się amator bierze za sprzęt dla doświadczonych, więc znowu amator się bierze za sprzęt dla doświadczonych i co mnie zdziwiło, bardzo komfortowo czułam się na tym Triumfie. Wiem, że to zabrzmi źle, ale się czułam na nim jak na swojej 125. W tym sensie oczywiście nie jakości, nie oddawania mocy, ale także jest on lekki, zwinny, bardzo komfortowy, bardzo zwrotny. Jest w nim jakaś taka subtelność i pazur wtedy, kiedy chce. Zakochałam się tutaj w tym quick shifterze, w górę i w dół świetnie to działa. W dół jeszcze jest taka piękna przekazówka, która jest naprawdę bardzo sexy. Jest to taki motocykl, który też na pewno chciałabym mieć i z takich może minusów też małych, no jestem wysoka i nogi miałam na nim dosyć trochę podkurczone, więc przy dłuższej jeździe myślę, że no, zaczęła mi drętwić trochę prawa noga, ale tak jakoś dopiero po godzinie. No i od razu jak się czułam, że ta pozycja kręgosłupa też nie jest zbyt komfortowa przy moim wzroście, trochę tu w lędźwiach czułam, że jest jakieś tam obciążenie. Tu przyjechał do nas super kolega z Torunia ze swoim MT-09. Też nie jeździłam na nim w mieście, tak się przyznaję. No też jestem początkującym motocyklistą, mogę sobie jeździć na testówkach ubezpieczonych, a nie chcę jakby kogoś tam narażać na to, że gdzieś tam pacnę na nim w mieście. Jak usiadłam na nim, no też się obawiałam tego, że to będzie jakaś maszyna bardzo podobna do Tracera i że będę zaraz marudziła. O dziwo jest to w ogóle zupełnie inny motocykl. Pozycja jest na nim wygodniejsza niż na Triumphie przy moim wzroście. Dla początkujących, nie wiem, sobie włączyłam mapę Rain, wszystko działa bardzo płynnie, płynna jazda, płynne hamowanie. Nie było tak jak przy Tracerze, także ja tam bardzo szarpałam tym silnikiem, czułam te wibracje i tam wszystko mi przeszkadzało. Tu nic mi nie przeszkadzało. Wsiadłam i pozycja bardziej wyprostowana, bardziej komfortowa jak dla mnie, super. Gdybym miała wybierać między tymi dwoma motocyklami, Chyba bym wzięła Triumph, ale tylko dlatego, że jest inny trochę od innych motocykli. Mi akurat te lampy się podobają, są oryginalne. A MT-ków jest dużo, tak? Jeżdżą i 07, 09, nie wiem, te Tracery, jest tego dużo, abym chciał chyba się wyróżnić i sprzedałabym jakąś tam torebkę, żeby sobie do tego Triumpha po prostu dozbierać. <laughs> No i bielizna Triumpha też jakby robi robotę. <laughs> Ja tylko jeszcze chciałam dopowiedzieć coś w kwestii początkujących kobiet. Myślę, że Triumph jest bardzo fajnym motocyklem dla kobiet. Jeżeli dziewczyny macie taką okazję, przyjedźcie się nim, są fajne salony, są tam demówki. Jest naprawdę jego geometria, wyważenie, lekkość, zwinność. Myślę, że naprawdę jest bardzo kobiecy, bez urazy oczywiście dla panów.
Cześć! Słuchajcie, nie uwierzycie, spotkaliśmy Adama na MV Aguście, też trzycylindrowym silniczku i Adam rozważał zakup Triumpha jako swojego prywatnego motocykla.
Zgadza się.
I chętnie posłuchamy, co ma do powiedzenia na temat tego, jak to się stało.
Witam wszystkich. Przede wszystkim może najpierw dlaczego Agusta? No, patrzymy, widzimy, tak?
No, to jest oczami jak najbardziej.
Tak, generalnie moim zdaniem to jest modelka i uwielbiam ją za to przede wszystkim.
Biorę to.
Schodzisz do garażu, wiesz, patrzysz na motocykl i to wystarczy czasami, to nie?
Bezapelacyjnie.
Natomiast jeżeli chodzi o samo techniczne porównanie, Agusta to jest w zasadzie zabawka, którą mam od niedawna i muszę przyznać, że dopiero się jej uczę i staram się dowiedzieć, z czym to się je. Jeżeli chodzi o Triumpha, miałem okazję, myślę, jakiś sezon albo dwa sezony temu mieć go na jazdach testowych 2-3 razy w zasadzie.
Jak chemia.
Generalnie bardzo poręczny. Jeżeli chodzi o jazdę w mieście, manewry pomiędzy samochodami, bajka, naprawdę super. Tak jak trochę wcześniej rozmawialiśmy, uważam, że jeżeli chodzi o sam ciąg z dołu, to nie było rewelacji. Porównując do MT-09 też, o której mówiliśmy, no to MT-09 gdzieś tam sama z gazem się wyrywa nieświadomie na koło, natomiast tutaj było spokojniej, ale środek super, no i dźwięk, nie?
Liczymy na to.
Te trzy cylindry, niektórzy mówią, że żegoczą, jeżeli chodzi na przykład o Agustę, to ona brzmi jakby tutaj były wrzucone jakieś, nie wiem, tak, jakby tutaj mechanik zgubił dwie nakrętki, natomiast to ma swój urok, nie?
Jest. Wiadro gwoździ. <laughs> Tak ma być.
Włosi, jak to Włosi, tak.
Rozmawia ten silnik mówi do nas.
To prawda.
No linie.
No cóż, tutaj siedzimy trochę inaczej, tak, no bo tutaj leżymy na sporcie, ale też nie wiem, czy zauważyłeś, mega wąska.
Piękne. No sport. Tu mamy reminiscencję sportu.
W ogóle jest bardzo szczupła.
Tak, talia super wąziutka. W ogóle ona jest taka filigranowa. Triumph przy niej wygląda na spuchniętego lekko, mimo tego, że duży nie jest.
Tak, no tak, natomiast ten silnik i tak dalej wygląda na nieco większy. Myślę, że to jest jakaś podobna waga, bo ona chyba 173 na sucho.
To na sucho nikt nie jeździ. Tutaj mamy 180, tam niecałe 190 kg już gotowy do jazdy, więc jakby rzeczywiście mówimy o ultra lekkich konstrukcjach, które jakbyś wyleciał na track day, to mogłoby się okazać, że te 3 konie więcej przy tej masie robią już jakąś robotę. Natomiast w codziennym użytkowaniu Ten balans jest naprawdę zachowany całkiem spoko. Ale tu jest duży ruch i ja nie mogę. No dobra, ja mam do Ciebie jeszcze pytanie dotyczące tego, jak Ty odbierasz Triumpha jako markę. W sensie, czy rzeczywiście ten lifestyle przełożony na dodatek do motocykla ma jakiś sens? Bo ciuchów MV Agusta nie kojarzę, a o bieliźnie Triumpha możemy pogadać z Gosią, ale generalnie Triumph myśli o tym, żeby być takim Harley'em Davidsonem, żeby to był taki lifestyle, styl życia.
No właśnie, jak pierwszy raz zobaczyłem Triumfy, znaczy wiem, że to nie jest coś nowego, tak, bo Speed i Street Triple to już tam od wielu lat na rynku, ale Triumph mi się zawsze kojarzył, że jednak, wiesz, broda, tatuaż, jakaś apaszka i to był klasyczny Triumph.
Tak. Nie? Pasuje.
Jest nawet chyba tak na YouTubie taki kawałek Road to Hell, bodajże, gdzie jest przerobiony właśnie jakiś tam gang motocyklowy i wszyscy na Triumfach i tam sobie lecą, jakaś modelka bierze udział. I to mi się zawsze kojarzyło z Triumfem, gdzieś tam nawet jakieś fotki, nie wiem, James Dean, Steve McQueen, wiesz, klasyczne Triumfy.
Nie? Jest.
Natomiast wydaje mi się, że oni zrobili naprawdę świetną robotę. O ile wiem, to te silniki chyba w Moto 2 są wykorzystywane, czyli to jednak o czym świadczy, no nie?
Dwa. Są, tak. Tak, to jest przeszczep. I on rzeczywiście, jeżeli w sporcie się przydaje do czegoś, to na ulicy też na pewno nie wiochy nie będzie.
Dokładnie.
No i oczy ważki. To jest jakby coś, co albo się kocha, albo nienawidzi. Nie można być obojętnym.
Zgadzam się, mi się to podoba osobiście. To jest trochę tak jak z BMW tym 1000 RR-em, nie? Pierwsze spojrzenie na ten motocykl, co oni zrobili, a później po, nie wiem, jakimś takim opatrzeniu się i widzisz to gdzieś tam na zdjęciach na ulicy i no nie wiem, mi się wydaje, że teraz tego mega brakuje w tym nowym 1000 RR.
No nie pomylisz tego z żadnym innym motocyklem. Tak. Tak.
No i też fajna sprawa, myślę, że w obu tych motocyklach to jednak jakiś tam osprzęt, tak? Mamy tu jakieś Brembo, tutaj jeszcze mamy akcesoryjne zawieszenie Bitubo.
No. Tak. Ja nie wiem, masz Nisi na zacisk.
Jeżeli... Tak, to trochę to połączenie się gryzie, tak? Bo jest pompa Nissina, hamulce Brembo.
Tak.
Tutaj to jest RS, czyli on jest poubierany, tak? Tu jest Öhlins i dokładnie, i te inne.
Tak, tu, tak. Downshifter, upshifter, jest, tak, Brembo są pompy, jakby jest, widziałeś, że jest regulowana pompa, w sensie możesz zmienić sobie nie klamkę, ale pompę, możesz wyregulować tłoczysko. Taki jest egzotek kotek.
Szczerze mówiąc, to już przerasta moją techniczną wiedzę na temat motocykli.
No jest lepiej, niż by się człowiek mógł spodziewać po motocyklu seryjnym, który kupujesz w pakiecie. Tak, jest to wersja RS, jest na mega bogato, natomiast nie jest to żaden nadzwyczajny motocykl. Dobra, podsumowując, gdybyś dzisiaj ze swoimi doświadczeniami z MV Agusty do swoich potrzeb, zupełnie subiektywnie, bez żadnych obiektywnych wywodów, twoim zdaniem, czy nadal MV Agusta wygrywa i dlaczego?
Gdybym patrzył na motocykl wyłącznie praktycznie, to wybrałbym Triumpha, ponieważ w jeździe do pracy, po mieście, które zwłaszcza ja jeżdżę głównie po Warszawie, Triumph byłby po prostu łatwiejszy w prowadzeniu i bardziej poręczny. No ale jednak serce zostaje z Agustą.
Bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia.
Dzięki, spotkamy się na drodze.
Hej. Tak jest.